W imię Ojca i Syna, proszę, bez jajecznicy. Nie ma tu za dużo smaku po prostu. Siemanko, witajcie w mojej nieestetycznej kuchni. Dzisiaj będziemy jedli przez cały dzień jak Sim. Będę odtwarzać popularne dania z Simsów i będziemy je cały dzień jeść. A to wszystko z pomocą książki The Sims, nieoficjalna książka kucharska. Jest to książka wydana przez wydawnictwo Prószyński i jestem oficjalnym patronem medialnym tej książki. Zrobimy sobie dzisiaj śniadanie, obiad i coś fajnego na kolację, ale jeszcze nie zdradzę co. Dobra, ale najpierw muszę iść na zakupy, więc zaraz wracam. Naszą przygodę zaczniemy od słynnych tostów z serem. Jest to chyba najprostszy przepis ever, no ale są to tosty. Potrzebujemy cheddara. Kładziemy jeden plaster na kromkę. W przepisie był też ser mimolette, jakkolwiek to się wymawia. Jezu, ja myślałam, że ten ser będzie śmierdział. Jakby ten ser wygląda tak pomarańczowo, że myślałam, że jak go otworzę, to będę musiała wietrzyć mieszkanie. Ten ser jest odkryciem. On smakuje idealnie do tostów. Smakuje jak zdrowsza wersja tych takich serów w plastikowym opakowaniu. I masło. Ja mam takie zwykłe, a w przepisie jest solone, no ale jakoś sobie chyba poradzimy. Dobra, tak trochę tego masła weźmiemy i teraz musimy go położyć. A tę pozostałą kromkę mamy posmarować. Mam nadzieję, że tyle starczy. Omega już zaczyna tak masłem pachnieć. Ja się nie dziwię, że simy jedzą te tosty, skoro one mają ten pomarańczowy ser, on jest pyszny. Oczywiście, że musiałam się poparzyć. I teraz musimy tę drugą kromkę postawić tak, żeby tu miało być masło. I kurde no. Jezu, ja mam wrażenie, że ja tym odcinkiem kulinarnym <laughs> zepsuję sobie reputację. W sumie to tak paruje, że myślę, że to może być już. Myślę, że zdecydowanie już. Tak się prezentuje tost z serem. Czas na test smaku. Jest to dobre, ale no po prostu tost. Zmieniam zdanie. Od kiedy zrobiłam tego tosta, to nie żartuję. Jest to nieironiczne, jem go codziennie. Jest serio dobry. Połączenie serów genialne. Jednak ten ser to jest odkrycie. I mimolette będę kupować mimolettę do tostów. Zdecydowanie. Teraz słuchajcie, czas na obiad. I na obiad zrobię słynny hamburger z serem, inaczej znany jako makaron z serem. Poza kamerą starłam już cheddar i ugotowałam makaron. Swoją drogą, tego makaronu jest tutaj tak mało, że się aż zastanawiam, czy na pewno powinno być tylko 60 gramów. Teraz musimy dodać masło, dokładnie jedną łyżkę i mieszamy, żeby się roztopiło i równomiernie pokryło makaron. Musztarda. Teraz 2/3 szklanki niesłodzonego mleka skondensowanego. Teraz muszę tę masę wrzucić do makaronu. W imię Ojca i Syna, proszę, bez jajecznicy. I tego jakoś tak dużo wyszło, jak na to, ile mamy tych kolanek czy czegoś tam. W sensie makaronu. Nie wiem, czy to mam tak stopniowo wlewać, czy od razu. Dobra, jolo. I tak teraz muszę mieszać i mieszać i mieszać.
6.5 hours later.
Myślę, że mogę już dodawać cheddar. Zastanawiam się, czy czegoś nie zepsułam, <laughs> bo zrobiły się takie grudki i chyba za mało mieszałam, jak to wlewałam. W sensie, jak dodawałam ser.
Czas na test smaku. Jak to ująć? Nie ma to za dużo smaku po prostu. W sensie posoliłam to bardziej, niż jest w przepisie. I na pewno dodałam do tego jakiegoś brokuła. Teraz czas na kolację. I to jest podpowiedź, co będziemy robić na kolację. Będziemy dzisiaj robili i pili eliksir miłosny. A, nie mogę się doczekać. Włożyłam to do zamrażarki, dlatego jest takie jakby zamglone. Wiecie co? Totalnie zapomniałam, że do tego trzeba otworzyć szampana i ja się zawsze tego boję. Jakby coś, to będzie drink bezalkoholowy, bo zamiast takiego zwykłego szampana to wzięłam piccolo. Ja się zawsze boję, że mi to wystrzeli gdzieś. <laughs> Boże, uwielbiam piccolo. Teraz nakładamy do środka łyżkę sorbetu. Ja niestety się pomyliłam i po prostu kupiłam lody truskawkowe. I tak pewnie będzie dobre. Na to dajemy szampana. Oj, zabąbelkowało się. I teraz dajemy trochę lemoniady, która ma być różowa. Teraz trochę bitej śmietany. Ej, ładnie to wygląda. Czas na test smaku. No, dla mnie dobre, ale ja w ogóle lubię takie drinki. No i te lody są takie fajne i można je pożerać. Ale musicie bardziej schłodzić napoje niż ja, bo ja ich nie schłodziłam i już się wszystko topi. No ja bym tu mimo wszystko dodała jeszcze trochę lodu. I rzeczywiście sorbet byłby lepszy tutaj. Muszę przetestować ten drink na moim chłopaku. A teraz jak prawdziwy sim idę umyć wszystkie naczynia z tego gotowania w łazience.
A jeśli chcecie wygrać egzemplarz tej książki, to wystarczy, że w komentarzu napiszecie w maksymalnie dwóch zdaniach, jakie danie moglibyście jeść codziennie jako sim i dlaczego. Wystarczy obserwować mnie na Instagramie i na YouTubie i napisać jeszcze w komentarzu nazwę swojego profilu na Instagramie, żebym mogła się z Wami skontaktować. Czas na zgłoszenia macie do 8 lipca do 23, a wyniki podam na IG 14 lipca.